Bartku, teraz wyzwanie dla ciebie.
Jestem gotowy.
Do końca dnia musisz rozśmieszyć co najmniej dwie osoby i co najmniej dwie obrazić.
No to jest wyzwanie, wielki bracie. No dobra. Będę próbował.
Nikomu nie mów, na czym polega twoje zadanie.
Oczywiście, że tak. Wielki bracie, to będzie nasz słodki sekret.
Bartuś! Na tym czole to ci już w życiu żaden syfek nie wyskoczy.
No? Co?
Na tym twoim czole to już ci w życiu żaden syfek nie wyskoczy.
Tak.
Tak wycałowany.
Myślę, że po twojej parszywej, wrednej gębie to dostanę zajadów takich, że... Magda, pokaż się.
Co?
No.
Co?
Wreszcie jakoś wyglądasz, bo powiem ci, że bez makijażu jest masakra.
No wiem. Nie martw się, ja wszystko.
Ale ty zawsze, Madzia, taka brzydka byłaś, czy...
<laughs> Od urodzenia niestety.
Od urodzenia?
Ta, a jak ty sobie radziłaś, jak zanim się malowałaś?
No. Jak co?
Jak się, zanim się malowałaś, to w, w tym worku chodziłaś?
No. Nie, z maską takiego klauna, na to, wiesz. Zakładałam taką maskę najpierw. No niestety, no ale Bartek też wie coś na ten temat.
<laughs>
Dobra kontra.
Czyli zdenerwowała się.
<laughs> Nie.
<laughs> Trochę tak.
<laughs> Nie.
No powiedz, że Madzia, troszeczkę.
Dlatego jesteśmy tacy, wiesz, podobni do siebie. Nie tylko personality, ale wygląd też. <laughs>
Pamiętasz, jak mówiłem, nie? Że kiedy się Bartek nauczył pływać?
No.
Nie, nie pamiętasz? Mm. Bo każdy, kto przychodził koło kołyski, to mówił, puh, jakie brzydkie dziecko.
O nie!
Ale wiesz co, trzeba być wrednym, takim jak Hanys, żeby słabszego dobijać, wiesz?
No.
Brzydszego, słabszego.
Ja tam jakiego brzydszego, słabszego.
Wredne to takie, ze Śląska to to wszystko takie wredne.
No.
Miałem wstawić... O kur...
Co się dzieje? Co się stało?
<laughs> Miałem wstawić.
Co się stało?
Pomyliło mi się, że miałem wstawić kurwa żarcie.
Pomyślałem sobie, zaś ten, ten ślimok coś zrobił, się przewrócił, potnął albo coś, przecież on wiele razy tu gdzieś zahaczy, tu łokciem, tu coś mu spadnie, tu odpadnie, także no taka, taka nasze Bartuś niezdara.
Bartek, ty też taki naiwny jak ja jesteś trochę, nie?
Nie, Madzia. Ja jestem naiwna, ale ty jesteś po prostu głupia.
Co? Dzięki.
No a ty brzydki i co?
Ubliżyłem Madzi, Hanysowi naubliżałem, więc, yy, więc myślę, że już tego ubliżania starczy. Myślę, że się wkurzyli, myślę, że...
Radek i Madzia świetnie się bawili. Są przekonani, że to żarty.
Nie, nie są przekonani, że to żarty. No nieładne to było. Ja, ja bym chciał już szybko im powiedzieć, że to, co powiedziałem, to, yy, to były tylko zadaniowe żarty.
Bartku, wiem, że to dla ciebie trudne zadanie. Na tym polega wyzwanie. Musisz bardziej się postarać.